Większość ludzi myśli, że manifestowanie polega na tym, żeby coś przyciągnąć. Żeby wizualizować, powtarzać afirmacje, wyobrażać sobie nowe życie, nowy związek, nowy dom. I wszystko to działa, ale tylko przez chwilę. Bo dopóki próbujesz przyciągnąć coś, czego w głębi czujesz, że nie masz, wysyłasz światu komunikat: brakuje mi. A wszechświat nie reaguje na twoje słowa. Reaguje na to, co czujesz. Można więc codziennie powtarzać: jestem bogata, jestem kochana, jestem szczęśliwa, a jeśli w środku czujesz lęk, samotność albo niewiarę, to właśnie ta częstotliwość wygrywa, bo manifestacja nie jest zaklęciem. Jest zgodnością energii. A energia to nie coś mistycznego, to stan twojego ciała, umysłu i emocji w danym momencie. To, co czujesz, jest silniejsze od tego, co mówisz. Dlatego pierwszym krokiem nie jest wizualizacja, tylko uczciwość. Uczciwość wobec siebie. Czego naprawdę pragniesz, a czego chcesz tylko dlatego, że boisz się braku? Chcesz miłości, czy po prostu nie chcesz już samotności? Chcesz obfitości, czy boisz się, że jej brak coś o tobie powie? Chcesz zmiany, czy tylko uciekasz od miejsca, w którym nie chcesz się zatrzymać? To, co zasilasz energią, rośnie. Jeśli manifestujesz z poziomu braku, rośnie brak. Jeśli z poziomu zaufania, rośnie spokój. A spokój zawsze przyciąga to, co naprawdę twoje. Manifestacja to nie prośba do wszechświata. To komunikat, który wysyłasz każdą swoją myślą, emocją i działaniem. Kiedy czujesz wdzięczność, nawet bez powodu, twoje ciało rozluźnia się. A rozluźnione ciało wysyła jasny sygnał: jestem bezpieczna. I właśnie wtedy rzeczy zaczynają się układać. Bo wszechświat nie dostarcza ci tego, o co prosisz, tylko to, co jest spójne z twoim stanem. Nie trzeba więc próbować wszystkiego kontrolować. Nie trzeba pisać afirmacji 50 razy dziennie. Nie trzeba odcinać się od ludzi, którzy mają inne wibracje. Trzeba tylko nauczyć się wracać do siebie. Bo twoja energia nie jest czymś, co trzeba zrobić. Jest czymś, co trzeba odkryć. To, co naprawdę blokuje manifestację, to napięcie. To wewnętrzne muszę. Muszę, żeby się udało. Muszę, żeby to się zmieniło. Muszę już teraz. Ale energia nie płynie w napięciu. Płynie w lekkości. I kiedy odpuścisz to muszę, wreszcie zacznie się dziać. Nie wierzysz? Pomyśl o sytuacjach, w których wszystko samo się ułożyło. Nie wtedy, gdy planowałaś każdy krok. Nie wtedy, gdy analizowałaś wszystkie scenariusze. Tylko wtedy, gdy pozwoliłaś. Gdy wzięłaś oddech, przestałaś walczyć i powiedziałaś: dobrze, pokaż mi, jak ma być.
To wtedy zaczyna działać życie. Bo manifestacja to nie próba przekonania świata, żeby dał ci to, czego chcesz. To zgoda, żebyś ty zaczęła czuć się tak, jakbyś już to miała. A to nie jest udawanie. To praktyka energetycznej prawdy. To wybór, by nie czekać na dowód, tylko nim być. Kiedy naprawdę zrozumiesz, że energia nie zna czasu, przestaniesz się spieszyć. Bo to, co jest twoje, nie wymaga walki. Wymaga zaufania. A zaufanie nie rodzi się z logiki. Rodzi się z ciszy. Z momentów, w których siedzisz sama i czujesz, że choć nie wiesz, jak, to i tak będzie dobrze. To jest najwyższa forma manifestacji. Czasem rzeczy nie dzieją się dlatego, że wszechświat chce cię ukarać. One po prostu się nie dzieją, bo nie jesteś jeszcze gotowa, by je utrzymać. Nie chodzi o to, żeby dostać, tylko żeby umieć przyjąć. A przyjmować możesz tylko wtedy, gdy masz miejsce. Dlatego często, zanim coś się wydarzy, coś innego musi się rozpaść. Relacja, praca, sposób myślenia. Nie dlatego, że to kara. Dlatego, że nie da się wlać nowej wody do pełnego naczynia. Manifestowanie to sztuka tworzenia przestrzeni. Nie przez działanie, ale przez oczyszczenie. Przez puszczanie. Przez odwagę powiedzenia, nie wiem, ale zaufam. To, co próbujesz przyciągnąć, już istnieje. Nie w przyszłości. W tobie. Kiedy to poczujesz, czas przestaje mieć znaczenie. Bo zaczynasz rozumieć, że przyszłość nie jest czymś, co się dzieje. Przyszłość to coś, co się tworzy przez twoją obecną wibrację. Nie ma więc sensu pytać, kiedy to się wydarzy? Lepiej zapytać, kim jestem, kiedy to już mam? Bo jeśli czujesz się wtedy spokojna, pełna, wdzięczna, możesz zacząć tak się czuć już teraz. A gdy zaczynasz czuć, świat zaczyna odpowiadać. To nie magia. To fizyka. To fale, które rezonują. Każda twoja emocja to częstotliwość. Każda myśl to sygnał. A świat to wielkie pole, które zawsze odpowiada zgodnie z tym, co wysyłasz. Dlatego nie chodzi o to, żebyś codziennie wymuszała pozytywne myśli. Chodzi o to, żebyś była autentyczna, bo prawda ma najwyższą częstotliwość. Jeśli jesteś smutna, czuj to. Jeśli jesteś w złości, pozwól jej przepłynąć. Jeśli jesteś w lęku, przytul siebie. To też jest manifestacja. Bo manifestujesz spokój przez przyjęcie. Nie przez zaprzeczanie. Nie próbuj udawać, że jesteś światłem, kiedy gasisz w sobie cień.
Bo wtedy żyjesz w podziale. A energia spójności płynie tylko wtedy, gdy wszystko w tobie ma prawo istnieć. To, co przyciągasz, jest odbiciem tego, jak traktujesz siebie. Jeśli siebie zaniedbujesz, świat też będzie cię odkładał na później. Jeśli siebie słuchasz, świat też zaczyna słuchać. Jeśli siebie szanujesz, świat odpowiada szacunkiem. Nie dlatego, że ktoś tam na górze to ocenia. Tylko dlatego, że energia jest lustrzana. Dlatego najpotężniejszym aktem manifestacji nie jest prośba. Jest wdzięczność. Nie wdzięczność za to, co masz. Wdzięczność za to, że jesteś. Bo kiedy czujesz wdzięczność bez powodu, twoja energia mówi światu, mam już wszystko, co potrzebne. A świat odpowiada, tak, właśnie tak. Nie przyspieszaj. Nie kombinuj. Nie próbuj tego kontrolować. Wszechświat nie potrzebuje twojej pomocy, żeby spełnić twoje marzenia. Potrzebuje twojej zgody, żeby je przyjąć. Zamiast więc codziennie pytać, co jeszcze mam zrobić, żeby to się zadziało, spróbuj zapytać, czego mogę dziś nie robić, żeby pozwolić, by to się zadziało? To zmienia wszystko. Bo manifestacja nie polega na robieniu. Polega na nastrojeniu. Na tym, że przestajesz wysyłać sygnał napięcia i zaczynasz nadawać z częstotliwości zaufania. Z tej częstotliwości nie trzeba się starać. Z tej częstotliwości rzeczy same zaczynają się pojawiać. I wiesz, co jest piękne? Że gdy już naprawdę poczujesz, jak to działa, nie będziesz chciała już niczego manifestować. Bo zrozumiesz, że wszystko już masz, że wszystko, czego potrzebowałaś, było zawsze w tobie. Że życie samo się układa, gdy ty się układasz ze sobą. Nie chodzi o to, byś nauczyła się nowej techniki. Chodzi o to, byś wróciła do najprostszej prawdy. Że jesteś częścią życia, a nie jego reżyserką. Że nie musisz ciągnąć za sznurki. Wystarczy, że przestaniesz je plątać. Twoje marzenia nie są przypadkowe. Nie przyszły do ciebie bez powodu. One są wspomnieniem tego, kim możesz się stać. Nie po to, by coś osiągnąć, ale po to, by odkryć, że już jesteś kompletna. Kiedy przestajesz próbować manifestować, a zaczynasz naprawdę żyć, wszystko, co miało przyjść, przychodzi spokojnie, naturalnie, bez presji. Bo przestajesz wreszcie wibrować lękiem, a zaczynasz wibrować zgodą. A wtedy manifestacja staje się tym, czym zawsze miała być. Nie techniką, nie celem, nie grą w kontrolę. Staje się sposobem istnienia. I właśnie wtedy, gdy przestajesz próbować, zaczynasz przyciągać wszystko. Bo stajesz się tym, czego pragnęłaś. Nie przyciągasz miłości, jesteś miłością. Nie przyciągasz spokoju, jesteś spokojem. Nie przyciągasz obfitości, emanujesz nią. Nie pytaj więc więcej, jak manifestować. Zapytaj, czy potrafię zaufać życiu na tyle, żeby nie musieć już tego kontrolować?
Bo to właśnie wtedy dzieje się magia, której szukałaś.